Nie mogę się doczekać ponownej wizyty w Polsce.
I am looking forward to visiting Poland again. As I look back over the years, our visits to Gdańsk and our evangelistic meetings there, visits to Warsaw and Katowice have just made a great impact on my own life.
Nadal pamiętam wykłady ewangelizacyjne, które prowadziłem w Gdańsku, jak również wizytę w Warszawie i Katowicach. Wywarły one istotny wpływ na moje życie.
The Polish people are a people that have perseverance, there's a strength of character, and there's a compassionate heart.
Jako Polacy jesteście wytrwałym narodem. Macie silny charakter i współczujące serca.
Thank you for everything you are doing to minister to those refugees that are across the border.
Dziękuję wam za wszystko, co robicie, aby pomóc przekraczającym granicę uchodźcom.
They're really guests, aren't they?
Oni są prawdziwymi gośćmi w waszym kraju, w Polsce.
They're guests in our country of Poland. When I come with my wife, we want to accomplish two or three goals.
Przyjeżdżając do was wraz z moją małżonką, chcielibyśmy osiągnąć trzy cele.
One, I want to share hope.
Po pierwsze, chciałbym przekazać wam nadzieję.
The hope that comes from the strength in Christ.
Nadzieję, która pochodzi z siły w Chrystusie.
The hope that comes from knowing that he's by your side.
Nadzieję płynącą ze świadomości, że On jest przy nas.
The hope that comes that Jesus is coming again and war will be over one day.
Nadzieję płynącą ze świadomości, że Jezus przychodzi powtórnie i położy kres wszelkim wojnom.
My wife will share some outstanding health presentations that'll help you to stay healthy during the middle of this stress.
Po drugie, moja żona wygłosi kilka wspaniałych prezentacji, które pomogą wam zachować zdrowie mimo wszechobecnego stresu.
And thirdly, we produced a magazine in Polish, Ukrainian, Russian that will give help to our members and refugees to give them some encouragement.
I po trzecie, pragniemy udostępnić wam publikację w języku polskim, ukraińskim i rosyjskim, która będzie rozdawana wśród uchodźców, aby dodać im otuchy.
Plan to join us for these meetings called To Hope Again.
Dołącz do nas na spotkaniach pod tytułem Na nowo z nadzieją.
5 evenings of powerful presentations that'll encourage you and strengthen you to be more compassionate, to reach out to those in need.
Przez 5 kolejnych wieczorów będziemy mieć pełne mocy wykłady, aby zachęcić was i wzmocnić, abyście byli pełni współczucia w docieraniu do potrzebujących.
Look forward to seeing you.
Do zobaczenia.